24 pytania. Rozmowa poranka.
Stanisław Janecki, a z nami jest pan Paweł Mucha, zastępca szefa Kancelarii Prezydenta. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie rektorze, dzień dobry państwu.
Z tego, co mi wiadomo, a próbowałem dość duże dossier zebrać, pan prezydent Andrzej Duda nie zabiera na pokład samolotu swojej rodziny. Poza pierwszą damą, co jest oczywiste, bo to jest część protokołu w większości wizyt i ona bywa częścią. Dlaczego prezydent może, a marszałek Kuchciński nie mógł stosować tych zasad?
Ja myślę, że my powinniśmy pewne wnioski na przyszłość z tej całej sytuacji wyciągnąć i stąd bardzo dobrą inicjatywą jest inicjatywa pewnego uporządkowania także formalnego, jeżeli chodzi o kwestie przepisów, jeżeli chodzi o czytelne reguły, jeżeli chodzi o niekontrowersyjne rozwiązania. I szkoda tutaj, że przy tej dobrej inicjatywie, którą zgłosiła Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, wczoraj zabrakło takiego też braku takiego politycznego zacietrzewienia ze strony wszystkich partii politycznych, bo odbywało się spotkanie.
Mówi pan o tym nieobecności Platformy na tym spotkaniu.
Mówię o nieobecności Platformy, bo jeżeli mamy sobie powiedzieć tak, no z jednej strony oczywiście mamy na szali transparentność, jawność, czytelne reguły, musimy mieć świadomość tego, że są cztery osoby najważniejsze w państwie i oczywiście tutaj poza sporem jest pan prezydent, bo tak jak pan redaktor powiedział, i z jednej strony pozycja ustrojowa pana prezydenta, z drugiej strony ja wśród wypowiedzi nawet polityków opozycji nie widzę tutaj i z jednej strony zastrzeżeń, a z drugiej strony jest absolutnie zrozumienie, że no oczywistym jest chociażby to, co pan redaktor powiedział, że pierwsza dama towarzyszy prezydentowi i że to jest naturalne. Natomiast my powinniśmy wypracować takie reguły, które będą służyć każdoczesnemu rządowi. W demokracji zdarza się oczywiście tak, że dzisiaj rządzą jedni, później mogą rządzić inni.
A nie grozi nam przeregulowanie tego jakieś? Takie szczegóły, które będą nieużyteczne, niefunkcjonalne?
No to jest pytanie o treść tej ustawy, bo to jest oczywiście tak, że tu trzeba zachować zdrowy rozsądek, tak jak w wielu sytuacjach. Natomiast to, że Platforma najpierw rano mówi, będziemy na spotkaniu, będziemy uczestniczyć, będziemy władzy patrzeć na ręce, po 3 godzinach jest zmiana stanowiska, nie pojawia się przedstawiciel, podczas gdy pojawili się przedstawiciele, czy to Kukiz 15, czy był pan poseł Marek Sawicki w imieniu PSL-u, była pani marszałek też to jest takie bardzo wyraźne wskazanie, że to nie chodzi o to, żeby problem jakoś uporządkować, rozwiązać, żeby pewne rzeczy ustalić raz na zawsze, tylko bardziej chodzi już o te emocje kampanijne i to jest niestety specyfika tej kampanii rozpoczynającej się, że mamy bardzo dużo emocji, nie zawsze mamy dyskusje programowe i nad tym ubolewam, bo prezydent Mówił bardzo wyraźnie, że on chciałby, żeby ta kampania była merytoryczna, żeby to były spory właśnie w sprawach, jak rozwijać Rzeczpospolitą, w sprawach dotyczących kwestii społecznych, gospodarczych, a niekoniecznie na emocjach. A tutaj widzimy pewne takie teatrum, bo można przypominać loty marszałków z Platformy Obywatelskiej, można przypominać bardzo częste wizyty w Trójmieście pana premiera Tuska.
No właśnie, bo problem nie jest nowy w ogóle, tylko nie wyszedł wtedy. Wyszedł, ale nie tak głośno.
I o tym wyszedł i nie było jakby wokół niego dalszej refleksji, nie było żadnej dymisji, nie było żadnych konsekwencji.
Żądań dymisji nie było i tak dalej.
Tak? Dzisiaj PiS zachował się w taki sposób, że była to refleksja, tak jak zresztą to komentował pan prezes Jarosław Kaczyński, związana z pewną oceną, która się pojawiła w oczach opinii publicznej.
I to jest adekwatna decyzja do tego, co się stało? Dymisja czy rezygnacja marszałka?
Ja myślę, że to jest decyzja, którą podjął pan marszałek Marek Kuchciński. Podjął ją, komentował ją prezes Jarosław Kaczyński, mówiąc, takie było oczekiwanie opinii publicznej. Natomiast no, jeżeli mamy pewne rzeczy uporządkować, to powinniśmy sobie powiedzieć, tak, budujemy w atmosferze jakiegoś konsensusu, pewnego porozumienia, pewne czytelne reguły. I z jednej strony jest kryterium bezpieczeństwa oczywiście państwa i takich sytuacji, kiedy określone rozmowy mogą być nieformalnie prowadzone. Może to być sytuacja dotycząca także premiera. Nie zawsze jest tak, że ten skład delegacji powinien być znany, bo różne są interesy związane z zabezpieczeniem właśnie bezpieczeństwa państwa czy dobrem publicznym. Z drugiej strony oczywiście transparentność, czytelne reguły. Chcemy, żeby to było jak najbardziej jawne i przejrzyste. Siadamy wszyscy do stołu, mówimy, to są te reguły, na które się zgodziliśmy. A tutaj mamy właśnie bardzo chwiejne stanowisko, jeżeli chodzi o uczestnictwo w pracach, w spotkaniach i dużo w tym wszystkim jest takich emocji skrajnych. Nie wiem, czy to do końca jest strategia taka przemyślana też pod względem marketingu politycznego, bo myślę, że w którymś momencie Polacy powiedzą, no dobrze, no to powiedzcie panowie, chcecie tych reguł, nie chcecie tych reguł, jak to ma być, jaki jest wasz pogląd, bo z jednej strony mamy zasłonę milczenia, jeżeli chodzi o lata rządów Platformy Obywatelskiej i braku jakichkolwiek tutaj refleksji, więc no dlaczego mówię teatrum? Dlatego, że mam takie wrażenie, że dużo ze strony właśnie Platformy Obywatelskiej, jestem rozczarowany tą nieobecnością wczorajszą. Dużo jest takich wypowiedzi PR-owych, a ja bym chciał, żeby tutaj było czytelne stanowisko. Kto ma latać, jak ma latać, według jakich reguł. Mam nadzieję, że opozycja tutaj przemyśli i też się w te procesy zaangażuje.
A mamy w ogóle w Polsce do czynienia z tym, co się nazywa bizantynizmem władzy, czy to jest po prostu przesadzone?
Ja myślę, że To jest oczywiście tak, że zawsze ten zdrowy rozsądek powinien być punktem odniesienia. Można powiedzieć, że każdej władzy trzeba patrzeć na ręce i każdą władzę trzeba mitygować. I to jest rola pana redaktora, dziennikarzy, mediów, opinii publicznej. I to począwszy od poziomu gmin, bo są takie gminy w Polsce, gdzie moglibyśmy powiedzieć, że nie dzieje się najlepiej, przez poziom samorządów.
Zabawny był marszałek Struzik, który strofował w tych zachowaniach jeden z najsłynniejszych podróżników i władców na poziomie samorządowym.
No właśnie, z drugiej strony ja słucham kolegów z Platformy Obywatelskiej, mi przychodzą do głowy afery korupcyjne na kilkaset milionów złotych w samorządzie województwa zachodniopomorskiego i brak wyciągnięcia jakichkolwiek konsekwencji przez odpowiadających w sensie co najmniej politycznym za to ludzi z Platformy Obywatelskiej, PSL-u, czy przypominają mi się takie nazwiska jak pan poseł Stanisław Gawłowski, który dzisiaj ma status człowieka, który pewnie no, ku zdziwieniu funkcjonuje z jednej strony, a jest uwikłany w proces karny, tak? Więc to nie przeszkadza, a pojawiają się wypowiedzi dotyczące innych. Myślę, że tutaj media są najlepszym wyznacznikiem i pogląd opinii publicznej i z tego Prawo i Sprawiedliwość i Zjednoczona Prawica wyciąga wnioski, bo to jest to, o czym mówiłem. Liderzy Prawa i Sprawiedliwości mówią, jeżeli opinia publiczna negatywnie odnosi się do określonej sfery aktywności publicznej, no to trzeba z tego wyciągnąć wnioski, a zawsze trzeba podchodzić z umiarem do korzystania z rozmaitych przywilejów.
Przywilejów. A są też sytuacje kuriozalne. Ja przyznam szczerze, że ze wstydem patrzę na to, co się dzieje w Szczecinku. Pan prezydent był tam z wizytą. Zaczęły się pojawiać rachunki za straty związane z tą wizytą i to jest kuriozalne na poziomie światowym absolutnie po prostu. Czy sam pan prezydent chciał płacić jeden z tych rachunków? Przecież to są rzeczy zupełnie niebywałe. Czy ten Szczecinek to jest pierwszy taki wypadek w historii podróży pana prezydenta po kraju?
Jest mi to pierwszy znany taki przypadek. Jest mi też wstyd za tę sytuację, bo to jest teren Pomorza Zachodniego. Natomiast to jest zupełnie rzecz niezrozumiała, bo mamy gdzieś jakichś niedoszłych radnych Platformy Obywatelskiej, którzy postanowili na kanwie czy innych polityków związanych z opozycją.
Pan burmistrz Rak z Platformy wystawia rachunki, bo on przecież nie może być stratny.
No to są rzeczy zupełnie też absurdalne i myślę, że no tutaj mamy też pokazanie tego, że takie nieracjonalne przeciwstawianie,
Bo to jest druga strona tego, która się zamienia w pewną głupotę po prostu.
tak, nieracjonalne przeciwstawianie samorządu rządowi, takie pokazywanie jakby za wszelką cenę chęć zaistnienia w mediach jakichś negatywnych emocji, no to są rzeczy zupełnie nierozumne. My mamy dzisiaj sytuację taką, że pan prezydent Andrzej Duda za chwilę będzie pierwszym w historii polskim prezydentem, który odwiedził każdy polski powiat. To jest tak, że prezydent mając bezpośrednią styczność na tych otwartych spotkaniach z mieszkańcami, z Polakami, wychodzi później z rozmaitymi inicjatywami, czy to legislacyjnymi, czy odnosi się do działań rządu i ta styczność z Polakami jest wpisana w wykonywanie funkcji prezydenta, a ten prezydent robi to w taki sposób bezprecedensowy, będąc w tym kontakcie stałym. I tego rodzaju informacje, które się pojawiają, no są zupełnie absurdalne, bo z jednej strony mamy oczekiwanie i wiele jest takich miejsc, gdzie są ponowne zaproszenia. Z drugiej strony ktoś tutaj dla celów naprawdę politycznych i motywowany złą chęcią zaistnienia w mediach, no podejmuje działania zupełnie, zupełnie, które się po prostu nie godzą.
No kuriozalne po prostu, ja dopowiem za pana ministra. Na przełomie sierpnia i września będzie w Polsce prezydent Donald Trump, już po raz drugi. Dwa razy gościł w Białym Domu pan prezydent Andrzej Duda. Czy Polska ma w amerykańskiej polityce, skoro Turcja stwarza różne kłopoty, z Niemcami też bywa różnie, taki status jak na przykład Zjednoczone Królestwo czy Izrael? Czy to jest za wysoka miara?
Ja myślę, że mamy szczególne relacje i nigdy te relacje na poziomie głów państw nie były tak intensywne. To, co pan redaktor trafnie zauważył, nigdy tak częste nie były wizyty prezydenta Rzeczypospolitej w Białym Domu i wizyty prezydenta Stanów Zjednoczonych w Warszawie czy w Polsce.
W odstępie 2 lat to jest fenomen.
To się nigdy nie zdarzało. I to jest tak, że z jednej strony mamy podpisaną w Białym Domu deklarację najpierw strategicznego współdziałania, współpracy, strategicznej relacji polsko-amerykańskiej, to o co pan pyta. Później mamy kwestię trwałej obecności. To są te ostatnie nasze ustalenia. I proszę zwrócić uwagę, że tak jak się rozpoczynała prezydentura pana prezydenta Andrzeja Dudy, nie było pewne, czy szczyt NATO odbędzie się w Warszawie. Część prasy pisała, że nie powinien się odbyć w Warszawie. Nie dość, że odbył się w Warszawie, był wielkim sukcesem.
Nawet szantaż był, żeby ukarać Polskę w ten sposób, że się odwoła to.
Mamy implementację postanowień tego szczytu i to, co pan prezydent bardzo wyraźnie podkreślał, wojska natowskie, wojska amerykańskie w Polsce i dzisiaj trwałą obecność wojsk amerykańskich, no zupełnie rzecz, która wcześniej nie miała miejsca. A jeżeli chodzi o te relacje polsko-amerykańskie, one się przekładają ponad sferę wojskową, militarną, dlatego że mówimy, nie tak dawno miałem zaszczyt pana prezydenta reprezentować w Świnoujściu, kiedy pierwsza dostawa gazu LNG już w ramach stałego kontraktu z koncernem Cheniere. Mówimy o współpracy w takich sferach jak medycyna, bo to porozumienie Polskiego Ministerstwa Zdrowia z MD Anderson, czyli centrum, które największym amerykańskim, które zajmuje się zwalczaniem chorób nowotworowych w Houston. Mówimy o inwestycjach bezpośrednich amerykańskich. Mówimy, tak jak pan redaktor mówi, o pewnym Nie tylko rozumieniu w sensie interesów bilateralnych, ale to jest dzisiaj rola Polski jako lidera także Europy Środkowo-Wschodniej, bo Polska, liderując takim formatom jak w dziedzinie bezpieczeństwa Bukaresztańska Dziewiątka, a w dziedzinie infrastruktury inicjatywie Trójmorza, staje się rzecznikiem całego regionu, więc absolutnie uważam, że można powiedzieć, że Polska dzisiaj jest strategicznym sojusznikiem Ameryki, Stanów Zjednoczonych w Europie, w tej części Europy, a na pewno jest też rzecznikiem współpracy transatlantyckiej, bo my, chociażby inicjatywa Trójmorza jest inicjatywą przecież wewnątrz Unii Europejskiej, stajemy się rzecznikiem całego regionu, a nie jest tajemnicą, że te szczególnie dobre, osobiste relacje też pana prezydenta Andrzeja Dudy z panem prezydentem Donaldem Trumpem, wzajemne też zrozumienie, to też naszą pozycję i pierwszych dam oczywiście także.
I pierwszych dam chyba.
To jest coś, co naszą pozycję wzmacnia i myślę, że dzisiaj wiele państw świata i wiele państw Europy patrzy, no szukam innego słowa, ale chyba z zazdrością trzeba powiedzieć, no, na te relacje z takim wskazaniem, że one są bardzo bliskie i to przynosi wiele pożytków Rzeczypospolitej w sferze energetycznej, w sferze, tak jak powiedziałem, gospodarczej, a także w sferze bezpieczeństwa.
Zazdrością. Chyba tak, szczególnie w Niemczech.
I to jest rzecz też fundamentalna, bo my dzisiaj rozmawiamy w tym studiu jako o zupełnie rzeczy oczywistej, że Amerykanie i jednostki amerykańskie i siły natowskie są w Polsce i że ta obecność jakościowo, ilościowo się zwiększa, że mówimy o nowych bazach, mówimy...
Redzikowo jest na ukończeniu, mimo że to długo trwa.
Tak, ale jakbyśmy się cofnęli te 4 lata, no to byśmy powiedzieli, nie były te rzeczy przesądzone, nic nie było pewne, bo tak jak pan redaktor powiedział,
Nie były. Radosław Sikorski się kłócił z Departamentem Stanu o to, czy w ogóle ma wystartować ten cały program.
a z drugiej strony mamy modernizację polskich sił zbrojnych i to pokazuje, trochę też tak rozumuję teraz w kategoriach pewnego podsumowania, bo 4 lata kadencji 6 sierpnia nam minęły, jak ogromne są zasługi pana prezydenta w tej sferze, tak jak rozmawialiśmy o wizytach krajowych, jak ogromna jest aktywność prezydenta wobec tego głównego zobowiązania, jakim było to, że ta prezydentura będzie blisko Polaków, że to będzie prezydentura kontaktu z Polakami, a nie taka prezydentura w tym sensie pałacowa, że prezydent zamknięty w Pałacu Prezydenckim tej styczności bezpośrednio ze społeczeństwem nie ma.
Mówiliśmy, panie ministrze, o tej aktywności, ale 1 września może być taka sytuacja, że prezydent Trump wygłosi jakieś przesłanie podobne do tego wygłoszonego 2 lata temu na tak 1 sierpnia, które właściwie po raz pierwszy przez transmisję światowych sieci telewizyjnych dotarło do wielu ludzi. Czy spodziewa się pan i pan prezydent Andrzej Duda, że podobne przesłanie dotyczące początku II wojny światowej trafi w świat z Warszawy?
Ja myślę, że to są dwie rzeczy. Bo pierwsza jest ta sfera związana z 80. rocznicą wybuchu II wojny światowej i na pewno będzie skupienie zainteresowania światowej, międzynarodowej opinii publicznej, mediów także na wizycie prezydenta Stanów Zjednoczonych w Polsce i to jest to, co chcieliśmy osiągnąć, bo to zaproszenie, które było skierowane przez pana prezydenta do głów państw w związku z 80. rocznicą wybuchu II wojny światowej. Proszę zwrócić uwagę, prezydent będzie rozpoczynał uroczystości w Wieluniu wspólnie z prezydentem Republiki Federalnej Niemiec, czyli będzie zwracał uwagę na tragedię ofiar cywilnych,
Bombardowanie wcześniejsze od ostrzału Westerplatte.
Tak, będzie mówił o tym, że to od początku były ofiary wśród ludności cywilnej i tutaj trzeba będzie zwrócić uwagę na to, że to Polska pierwsza przeciwstawiła się agresji niemieckiej, później agresja sowiecka także.
Szpital między innymi zbombardowano.
I to będzie, co jest znane dzisiaj w Polsce, ale nie zawsze w Europie, na świecie będzie przypominane. Będą przywódcy tacy jak prezydent Stanów Zjednoczonych, głowy innych państw,
Angela Merkel, a prezydent Macron?
a wreszcie będzie sytuacja związana z wizytą dwustronną polsko-amerykańską i tutaj można spodziewać się w ramach współpracy polsko-amerykańskiej też wystąpienia pana prezydenta Donalda Trumpa, pewnie w kontekście 2 września, bo prezydent pojawia się 31 sierpnia, 1 września obchody 80.
Mhm.
rocznicy wybuchu II wojny światowej, 2 września element też oficjalnej wizyty państwowej, rozmowy dwustronne prezydentów, rozmowy delegacji.
A gdzie te uroczystości w Warszawie się odbędą?
Myśmy zapraszali.
W którym miejscu?
Oczywiście uroczystości w Warszawie będą miały miejsce, ale też jeżeli chodzi o prezydenta Trumpa, te uroczystości będą też poza Warszawą, w jednej z lokalizacji, gdzie są żołnierze amerykańscy, więc to wystąpienie publiczne będzie poza Warszawą według mojej wiedzy.
Mhm. Mhm. Czy prezydent jakoś zareagował na sprawę, która może mieć związek z wizytą amerykańskiej delegacji, <clears throat> ale nie musi, czyli sprawę listu 88 senatorów w sprawie zadośćuczynienia za mienie ofiar Holokaustu. Czy ten list senatorów to jest jakiś nowy rozdział w naciskach na Polskę? Jak to traktować? Departament Stanu musi do października ogłosić sprawozdanie zgodnie z ustawą 4 i 4.7. Czy to się pojawi podczas wizyty pana prezydenta Trumpa?
To jest wystąpienie wewnątrzamerykańskie, bo mówimy o wystąpieniu senatorów, którego adresatem jest sekretarz stanu.
Sekretarz stanu Mike Pompeo, tak.
To nie jest dokument, który jest w przestrzeni jakiejś zewnętrznej, to jest dokument w przestrzeni wewnętrznej. Zresztą jest ten kontekst, o którym pan powiedział, związany z określonymi zobowiązaniami też wewnątrzamerykańskimi. Natomiast jeżeli chodzi o tę sferę zewnętrzną, to można powtórzyć to, co powielokroć mówił pan prezydent Andrzej Duda, to, co mówił premier polskiego rządu, to, co mówili liderzy Zjednoczonej Prawicy. Mamy przepisy polskiego prawa spadkowego w ramach przepisów kodeksu cywilnego, jeżeli chodzi o kwestię spadkobrania, dziedziczenia, także w tym kontekście tak zwanego mienia bezdziedzicznego w tym sensie, że ostatecznym spadkobiercą jest Skarb Państwa. Nie mamy,
To wszystko prawda, panie ministrze, ale naciski mogą być formułowane zawsze w tym momencie. Przypominany jest kazus szwajcarskich banków, w których było zdeponowanych 30 milionów dolarów, a odszkodowania przekroczyły miliard.
ja nie widzę żadnych podstaw w zakresie prawa międzynarodowego, w zakresie prawa krajowego do żadnych tutaj procedur innych niż te, które są przewidziane prawem polskim. I wydaje mi się, że ta sytuacja jest w sensie prawnym no, jednoznaczna i tutaj żadnych nowych komunikatów polska strona nie zgłasza.
Czy jeśli Krzysztof Szczerski zostanie komisarzem polskim w Komisji Europejskiej, to jest przewidziana nowa osoba, która zajmie się formułowaniem polityki zagranicznej, tak to nazwijmy, pana prezydenta Dudy, bo muszę przyznać także z obserwacji i z rozmów z różnymi ludźmi, że pan Krzysztof Szczerski miał bardzo duże zasługi dla nie tylko tego, co robił pan prezydent za granicą, ale wręcz całej polskiej polityki zagranicznej.
Ja myślę, że to jest oczywiste, że jeżeli chodzi o objęcie stanowiska przez Krzysztofa, jeżeli będzie tego rodzaju sytuacja, to jeżeli chodzi o tę sferę polityki zagranicznej, na pewno pan prezydent będzie podejmował decyzję. To jest tak, że zgodnie ze statutem Kancelarii Prezydenta prezydent powołuje, odwołuje szefa kancelarii, zastępcę szefa, sekretarzy stanu.
Pan profesor Szczerski był też szefem gabinetu. Czy jest jeszcze?
Więc to jest oczywiste, że jeżeli będą tego rodzaju potrzeby, to pan prezydent ma wszelkie kompetencje i jest też przygotowany na to, żeby w razie potrzeby określone podejmować rozstrzygnięcia personalne. Jesteśmy w toku tej
A ma pan jakieś przecieki, że rozmowy, bo profesor Szczerski rozmawia na bieżąco z Ursulą von der Leyen, jakoś dobrze rokują?
procedury. Ja bym powiedział tak, oczywiście jest ten moment przesłuchania też w Parlamencie Europejskim przed właściwą komisją. Zabiegamy o to, żeby istotna teka trafiła w ręce polskiego komisarza i jestem tutaj dobrej myśli, że ten proces będzie przebiegał sprawnie i że całą rzecz uda się skutecznie przeprowadzić, a absolutnie w Kancelarii Prezydenta jesteśmy przygotowani i tutaj pan prezydent jest przygotowany na to, żeby sprawnie zadziałać bez jakiegokolwiek narażenia na szwank interesów naszych i pana prezydenta.
Musimy kończyć. Bardzo dziękuję. Gościem Polskiego Radia 24 był pan minister Paweł Mucha, zastępca szefa Kancelarii Prezydenta.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.